Cześć, miło Was znowu zobaczyć. Poprzedni filmik dotyczył teatrzyku. Ja Wam tak szybko jeszcze pokażę. Ehm, a teraz chciałam Wam pokazać, jak zrobić samodzielnie kwiatki. Samodzielnie bądź z moją delikatną pomocą. Kwiatki to był super temat i od razu Was tutaj um, chciałabym przekierować do mojego posta. Tam wszystko po kolei wy, wytłumaczyłam i opowiedziałam, a takie kwiatki świetnie sprawdziły się na wiosnę. I chłopcy, i dziewczynki bardzo chętnie uczestniczyli w zajęciach, więc nie obawiajcie się, że Was wybuczą. Ehm, kwiatki, jak widzicie, zrobiłam z patyczków po lodach, ale ja jak zwykle polecam Wam, to jest jeden z najlepszych gadżetów, jakie w ogóle em, cały czas mi się przydają, aby zaopatrzyć się w patyczki laryngologiczne sześć siedem złotych w aptece sto sztuk. Są super. Cokolwiek tutaj nakleicie i macie ekstra, em, ekstra patent na to, żeby pokazywać, urozmaicać zajęcia e, i, i tym dzieciom nie tylko te flashcards, te karty z obrazkami pokazywać. No dobrze, jak widzicie, ja zrobiłam je samodzielnie, narysowałam, pokolorowałam patyczki i tak one się oto prezentują, ale nie oczekuję tego od Was w ogóle, tym bardziej, że czasu pewnie niewiele, a czasem i chęci też brakuje, więc robiłam dla Was gotowce. Ściągnijcie sobie proszę. Zobaczcie, tak one się prezentują. To są właśnie te kwiatki, które należy wydrukować, pokolorować i przyczepić sobie do patyczka. No a wtedy już ogranicza Was tylko wyobraźnia. A tak naprawdę możecie sobie powkładać w teatrzyk. I też tutaj będą się wynurzały kwiatki z zatrawy. Będziecie mogli w ten sposób mm, utrwalać słownictwo z dziećmi. Tak więc wchodźcie do biblioteki plików. Tam są zarówno kwiatki w małym formacie do przyklejenia, które potem wykorzystuję nawet z dziećmi na zajęciach. E, zrób to sam. Dzieci same wykonują swoje kwiatki i to jest wow, zawsze super czad. Em, a poza tym są takie, takie już płatki do wykorzystania, do układania dłużej stokrotki, bądź też do ćwiczenia po prostu słówek. Więc zapraszam, ściągajcie i korzystajcie.